Cześć moi drodzy, witam was serdecznie na kanale Obstawiamy. Jeżeli już tu wpadliście, to zachęcam. Zachęcam do subskrypcji kanału, zachęcam do zostawienia łapy w górę pod filmem. To są takie małe, małe gesty, a bardzo pomagają rozwijać cały kanał, także dziękuję serdecznie. Słuchajcie, dzisiaj kręcimy sobie takie małe podsumowanie tych grubych kuponów, które były ostatnio na naszym kanale. Część trafiona, część nietrafiona. Od razu powiem wam, kiedy ktoś będzie grał następny kupon, bo serio, no mnóstwo, kilkadziesiąt pytań e, dziennie ostatnio, czy, czy ktoś z chłopaków, którzy trafili te kupony, grają dalej, więc po prostu szybko dzisiaj na luźno sobie robimy coś, coś takiego. W sumie w piłce jakoś mega, mega dużo się dzisiaj nie dzieje. Oczywiście gra Hiszpania La Liga i gra Serie A, ale jakoś tutaj na razie bez tykania tych, tych meczów, może nieco później. Także słuchajcie, na początek chciałbym powiedzieć, że to, że ostatnio siadają te grube kupony, to nie znaczy, że będą siadały ciągle. Nie nakręcać się, nie napalać się, zawsze grać z głową, bo w innym przypadku może to się bardzo szybko zesrać, więc do wszystkiego trzeba podchodzić z rozumem i z dobrym nastawieniem. To jest najważniejsze. Słuchajcie, ostatnio tak, no przede wszystkim trzeba pochwalić Patryka. Patryka, który pierdolnął kupon za osiem tysięcy złotych. E, tak jak teraz widzicie, tutaj były trzy zdarzenia. Trzy zdarzenia i było to zwycięstwo Arsenalu z Burnley, dwa zero dwa kurs, pięknie złapany i dwa dopychacze, Inter z Bolonią chyba sześć do jednego i Pilzno z czeskimi Budejowicami. Tutaj było gorąco, ale czeskie Budejowice przegrały to spotkanie dwa do jednego, więc faworyci wygrali i siadło to piękne dwadzieścia cztery tysiące złotych, prawie dwadzieścia cztery i pół tak naprawdę. No warto tutaj śledzić, co będzie grał Patryk, bo już zapowiedział, że w najbliższych dniach będzie grał coś podobnego za podobną stawkę. Dalej mamy Grzegorza, który publikował dwa kupony na naszym kanale. Najpierw z czterech tysięcy trafił te szesnaście tysięcy dziewięćset osiemdziesiąt złotych, potem drugi raz grał za cztery tysiące i się troszkę tutaj zesrało. Dwa zdarzenia weszły, dwa nie weszły, tak jak teraz widzicie, ale co ważne, jutro lub pojutrze będzie kupon od Grzegorza, więc warto sobie śledzić. Franek pięknie podrzucił do nas jeden kupon na tak naprawdę sześć kuponów, ale to jest jeden kupon rozbity na sześć, żeby ominąć podatek. Tak jak widzicie, stawka osiemset pięćdziesiąt złotych na każdym kuponie. Trzy zdarzenia i, i, i trzy kurs ogólny z tego i pięknie siadło pod podatek grany, żeby właśnie nie było powyżej tego dodatkowego podatku i Franek też będzie dalej grał na naszym kanale. Paweł, dalej mamy Pawła, który podrzucił dwa kupony, jeden za dwa tysiące dziewięćset na overki na Ligę Mistrzów z dwóch dni, czternaście tysięcy siadło, później dorzucał trzy dziewięćset, znowu na overki, dwa siadły, dwa nie siadły, ale będzie też grał dalej. Kolejne typy to dwa trafione kupony od Darka, na początek sześćset złotych na Legię Warszawa z, ze Spartakiem, pięknie wyczuty kurs, pięknie trafiony underdog i, i w, w niedzielę grał też Darek, trafił na naszym kanale, tutaj na tym kanale trzy, zdarze, trzy zdarzenia, gol Górnika Łęczna dwa zero, przepraszam, dwa zero sześć, świetny kurs, e, Milan z remisem i minimum jeden gol Lyonu, czyli no tak jak widzicie, na razie na tych dwóch kuponach Darek kleił sobie underdogów, no bo zdecydowanie Legia była underdogiem i tutaj też, no gol Łęcznej, remis lub Milan, to na wyjeździe oczywiście Milan był underdogiem i ten gol Lyonu minimum jeden, czyli też No, no pięknie to siadło, pięknie. Pod podatek też warto powiedzieć, grane ta stawka czterysta siedemdziesiąt osiem złotych, złoty, złotówka i sześć groszy do dodatkowego podatku, więc pięknie Darek to sobie tutaj wyliczył. Kolejny, kolejny kupon, który no, jak na razie trzeba chwalić, bo jest profit, no to mamy Igora, który z tysiaka na początku trafił osiem i pół koła, potem grał za tysiąc pięćset złotych, dwa zdarzenia weszły, dwa nie weszły, no jak na razie cały czas wszyscy mają tutaj ogromny profit. I jest jeszcze kupon od Piotra, który z siedmiuset czterdziestu czterech złotych trafił pięć koła, dogrywał za siedemset czterdzieści siedem złotych, to nie weszło. Tutaj tylko jedno zdarzenie weszło, więc tutaj mocno przestrzelony kupon, ale i tak na razie wszyscy są na proficie. I co najważniejsze, słuchajcie, kupony od tych wszystkich ludzi będą na naszym kanale, także warto sobie subskrybować, warto sobie śledzić i ewentualnie wybierać, od kogo tam chcecie typy, kto, kto będzie trafiał, to, to wiadomo, że warto się zastanowić, czy czegoś tutaj nie skopiować. Wpadajcie też do naszej grupy, bo tam też się naprawdę sporo dzieje, na naszego Instagrama, sporo treści wszędzie. Linki macie, wszystkie linki są w opisie pod tym filmem. Zachęcam do subskrybowania kanału i śledzenia tego, co tutaj się dzieje, bo dzieje się i będzie się działo w najbliższych dniach na pewno dużo. Także trzymamy kciuki, tylko pamiętajcie jeszcze raz, to, że ktoś tam sobie gra, przykładowo taki, kto na przykład? Przykładowo taki Patryk za osiem tysięcy złotych, to wcale nie znaczy, że wy macie za tyle grać. Gracie za dyszkę, gracie za pięć złotych, grajcie sobie za pięć złotych. To ma być dodatek do życia, to ma być zabawa, to ma być hobby, to ma być przyjemność, a nie zawsze, jeżeli ktoś, wiecie, nie może sobie pozwolić na granie za wielkie stawki, a zagra mimo tego za wielką stawkę, to to ni chuja nie jest przyjemność, to to ni chuja nie jest hobby, więc po prostu pamiętajcie, trzymajcie się tego i pilnujcie się, bo to jest takie na ryzyku, wiadomo. Dzięki, że oglądaliście do samego końca. Chciałem dzisiaj pochwalić chłopaków, bo naprawdę fajnie to wyglądało. Myślę, że zasłużyli na taki oddzielny film bez typów, bez grania, żeby tutaj ich ym, po prostu pochwalić. Także zostawcie im łapę w górę pod filmem. Lecimy dalej. Trzymajcie się. Elo.